Etykieta na płyn do soczewek Focus łódzkiej drukarni Reganta odniosła podwójne zwycięstwo w tegorocznym konkursie ArtOfPackaging. Projekt otrzymał nagrodę w kategorii Uroda oraz nagrodę główną, tytuł Perły wśród opakowań. Focus celowo zaciera granice, mleczne wykończenie, rozpraszający się gradient i zaledwie fragment widoczny przez transparentne okienko. To ważne przypomnienie. Widzenie to nie pewnik, lecz wartość, o którą trzeba dbać. Ukryta wewnątrz tablica Snellena jest możliwa do odczytania tylko przez czysty płyn. Jest to nie tylko zabieg estetyczny, lecz metafora wzroku, który traci klarowność w świecie przeładowanym ekranami. Etykieta oddziałuje na zmysły i świadomość, zmuszając do refleksji nad kondycją wzroku w erze cyfrowej. To design z misją, subtelny, nowoczesny i głęboko osadzony w realiach współczesnego życia.